Iveco. Od Iveco to daleko. No myślałem, że to jest swego rodzaju stereotyp, ale powiem wam, że gdy usiadłem za kierownicą tego oto właśnie pojazdu, to już nie uznaję tego za stereotyp i rzeczywiście coś w tym musi być, ponieważ no rzeczywiście jeździ się tym dość specyficznie. Jesteśmy na pokładzie autobusu Iveco Rosero First. Autobusu, busu, ciężko w ogóle nazwać to autobusem, ale i ciężko nazwać to busem. A nazwy pomiędzy nie ma, więc no nazwijmy, że jest to autobus. Autobus, który pomieści na swoim pokładzie osób 30 i to całkiem na bardzo wygodnych siedzeniach. Pasażerowie mają tutaj mega, naprawdę dużo komfortu. Wybaczcie za bałagan, ale zostawiłem właśnie grupę w centrum Rygi na zwiedzanie, a ja pojechałem sobie na bezpłatny parking. Miejsca na nogi jest niesamowicie dużo. Nawet bym powiedział, że bardzo dużo. W niektórych autobusach tyle nawet miejsca nie ma. Więc szczerze mówiąc pasażerom zazdroszczę. No ale właśnie, zazdroszczę pasażerom, bo kierowca tutaj wcale tak fajnie nie ma. A to za sprawą tego, że no właśnie, nie wiadomo, czy to autobus, czy to bus, a prowadzi się to dość specyficznie. Być może tego nawet nie widać. Wybaczcie za brudną szybę i w ogóle bałagan, ale jeszcze nie miałem okazji sprzątać. Być może zaraz się tym zajmę. Siedzi się tu dość blisko szyby i to tak w dosyć przekątnym położeniu. Do tego dość mała kierownica jak w osobówce. Lusterka na dole. Dość specyficznie i szczerze mówiąc chyba się autobusem trochę lepiej jeździ, chociaż oczywiście ten autobus jest dużo, dużo krótszy, więc no łatwiej się jeździ po takich wąskich uliczkach, żeby zaparkować, gdzieś tam skręcić, więc to jest na pewno zaleta. Natomiast co do wad. Jedna wada jest widoczna tutaj, czyli Iveco. Skrzynia biegów na szczęście automatyczna, ale to nadal jest Iveco. Dobra, przejdziemy sobie zatem do omówienia co i jak w tym oto autobusie, busie, busoautobusie. A więc tak, od lewej strony mamy panel przycisków, ogrzewanie szyb, rolety, lewa, prawa, oczywiście elektryczne. I tu widać pewnie tą niesamowicie brudną szybę, którą muszę umyć, aczkolwiek tutaj nawet na ten moment nie sięgnę, więc pewnie pojedziemy sobie na jakąś myjnię. Nadmuchy na wentylatory załączyły się. Oświetlenie bagażnika. Bagażnik jest tutaj z tyłu, a także malutkie kuferki są z boku.
Oświetlenie na wozie. Tutaj jest włącznik oświetlenia koło drzwi. Tutaj mamy oświetlenie miejsca pracy kierowcy. Tutaj mamy dwustopniowe oświetlenie na wozie. A więc takie, albo przy drugim przełączeniu takie właśnie oto niebieskie burdelówki. No i ostatnie oświetlenie to oświetlenie korytarza. Szczególnie pomocne przy wsiadaniu i wysiadaniu. Tego przycisku nie znam, nie używam, wygląda podejrzanie. No a reszta to są po prostu zaślepki. To jest wyłączenie asystenta pasa ruchu, a dokładnie brzęczka asystenta pasa ruchu, który jest tutaj dość uciążliwy. Na razie mam włączony, bo jakoś tak mi szczególnie nie przeszkadza, aczkolwiek chyba się z nim nie polubię i w końcu go wyłączę. Temperatura, panel sterowania klimatyzacją na wozie. Tutaj mamy Webasto. No i przejdziemy sobie od drugiej strony. Tu oczywiście manetka kierunkowskazów, świateł. Tutaj mamy natomiast manetkę tempomatu. Tempomat włącza się tak, że no przekręca się teraz wyłączony, włączony. Dodajemy, odejmujemy prędkości. Żadna filozofia. Uchwyt na kubeczek. Drugi uchwyt na napój. Szczoteczka do sprzątania i moje torby z bibeletami. Mikrofon kierowcy, który oczywiście działa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i od drugiej strony, co my tutaj mamy? Mamy oczywiście stacyjkę, stacyjkę z kluczykowa. Zamykamy i otwieramy drzwi również z kluczyka. No tutaj nie ma żadnej filozofii, są to po prostu wycieraczki i spryskiwacz. No. Rączka retardera, bardzo poręczna, wygodna. Drążek skrzyni biegów, park. Przekręcamy w dół, mamy lewą stronę, przepraszam, mamy drive, mamy neutral i reverse do tyłu. A możemy włączyć sobie na tryb Eco lub PWR, a więc taki nieco bardziej wzmocniony. Na trybie Eco jechałem wczoraj i powiem wam szczerze, strasznie muli i w końcu się z tym trybem pożegnałem, ponieważ stwierdziłem, że na dłuższą metę tak się nie da. No i tutaj oczywiście tradycyjnie, jak to w osobówkach w zasadzie, panel sterowania klimatyzacją i ogrzewania. Tutaj przestrzeni kierowcy z nadmuchów. Radio odtwarzacz, możliwość zapuszczenia filmów na pokładzie autobusu. Wczoraj właśnie pasażerowie moi, a więc grupa z Polski, oglądali filmy o regionach, które będziemy odwiedzać. A więc teraz mamy Łotwę, potem mamy Estonię, Finlandię i na sam koniec dopiero zajeżdżamy na Litwę. Dzisiaj mamy 2 dni w Rydze, jutro jedziemy rano do Tallina. W sobotę, tak, w sobotę? W niedzielę płyniemy do Helsinek i tego samego dnia wracamy. No i potem już mamy Jedziemy na Litwę, Wilno, Góra Krzyży jeszcze wcześniej po drodze i wracamy do Polski w środę około 2:00, 3:00 w nocy. No ale kontynuując, przechodząc dalej, mamy tutaj także no, klasyczne oświetlenie świateł przeciwmgłowych i tak dalej, regulację świateł, światła awaryjne, dosyć cichy sygnał świateł awaryjnych. Żaden błąd się tu nie wyświetla. Cieszę się. A, już nie pokazałem najważniejszego przycisku przecież z lewej strony, a więc otwierania drzwi. Drzwi są tutaj otwierane tym oto pstryczkiem. Do dołu drzwi się otwierają. Są one dość upośledzone. No a klikając do góry, no właśnie, to jest to. To jest to upośledzenie tego przycisku, że naciskamy. No i dopiero za 10. czy 5. razem się te drzwi zamkną. No dobra, co jeszcze nie powiedziane zostało? Oczywiście tachograf aktualnie w pozycji łóżko, ponieważ mam 3 godziny przerwy. Grupa poszła zwiedzać sobie z przewodnikiem Rygę. Mikrofon dla pilota, tour lidera, przepraszam, nie mogę się wysłowić dzisiaj. No i telewizorek. Telewizorek, który się wysuwa tak oto. Włącza się przyciskiem i wszystko można z perspektywy radioodtwarzacza sobie włączyć. No, pokażę wam jeszcze, jak ten autobus wygląda z zewnątrz. Ogólnie szału nie ma, aczkolwiek jest dosyć pojemny. Ciekawe jest to, że jak włączę elektrykę, to się włączają automatycznie światła pozycyjne. Co ciekawe, z perspektywy manetki nie da się ich wyłączyć, co jest dość dziwne. Dla przedsiębiorstwa jest to całkiem fajny autobus, ponieważ, no mówię, pasażerowie mają tam niesamowicie fajne wrażenia. Jezu, jaka ta szyba jest brudna, muszę jechać umyć. No wczoraj też padało, więc no nie da się ukryć, że ten deszcz absolutnie nie pomógł w czystości tego autobusu. Kufer jest dosyć sporych rozmiarów, nie będę go pokazywał, bo mam zamknięty na klucz. No, za chwilę pójdę sobie zwiedzać Rygę. No, małe kółeczka. Autobus jest dosyć zwinny, skrętny. Znaczy, dobra, zwinny może i nie, bo jeżeli chodzi o podjazdy pod górę i tak dalej, to szczerze mówiąc szału nie ma. Dobra, pokazałem wam pokrótce co i jak. Biorę się za małe sprzątanie i idziemy w miasto. Pozdrawiam.